Kłamią, kłamią, kłamią tutaj w tym. Są firmy lichwiarskie w dalszym ciągu, są. Nowe przepisy mają położyć kres wykorzystywaniu niewiedzy i ufności klientów, skończyć z żerowaniem przez naciągaczy na biedzie, tragediach życiowych ludzi zmuszanych do zaciągania pożyczek o lichwiarskim oprocentowaniu, odpowiedziało nam biuro prasowe Ministerstwa Sprawiedliwości. Mocne argumenty szkopu w tym, że pożyczek o oprocentowaniu, które rujnuje domowe budżety, w legalnie działających firmach dawno już nie ma. Nieprawda. No tak pieprzy, wiesz, pieprzy, opowiada to. No. Opowiada głupoty. To możesz tutaj nas poczytać. Jakie ładne. No. O. Wszystko jest. Co tu jeszcze? Średnia wysokość chwilówki udzielonej przez internet albo w domu klienta to 3000 zł około. Wartość tego rynku rośnie o kilkanaście procent. Proszę Państwa, ustawa antylichwiarska z 2015 roku wprowadziła bowiem limit rocznego oprocentowania chwilówek na poziomie 10%. To mniej więcej tyle, ile wynosi oprocentowanie kredytów gotówkowych w bankach. Firmy pożyczkowe zarabiają jednak na czym innym. Na różnej maści opłatach dodatkowych, tyle że owe opłaty też są limitowane. Przy obecnych przepisach klient pożyczający na rok 3000 zł odda za pożyczkodawcę 4800, ale tylko opłaty plus odsetki. Owszem, nie mało i tylko osoby pozbawione alternatyw sięgają po takie produkty. Tyle, że owe opłaty naliczane są jednorazowe. Dlatego, jak pokazują dane KFP, od czasu wejścia w życie ustawy antylichwiarskiej radykalnie zmieniła się struktura rynku chwilówek. W 2016 roku aż 54% rynku stanowiły pożyczki do roku. Teraz tylko 24%, to znaczy, że rynek ucywilizował i ustabilizował w zasadzie się ustabilizował, ucywilizował. W zasadzie nie można już mówić, że handlujemy chwilówkami. W zasadzie. Tak naprawdę nie wiadomo czemu poza polityką ma służyć nowelizacja, mówi osoba z branży. Co więcej, Ministerstwo Sprawiedliwości nie zamierza radykalnie, nie zamierza zmniejszyć kosztów pożyczek. Tam sprzedają kawę po 9,90, po 10 zł. To ja mam dwie paczki Sati, sobie kupię, będę miała 200 kaw, proszę Państwa. To wcale nie musi być lichwiarska, wiesz, Pożyczka. Costa Cafe naciągają, no. I to mały kubeczek. Ja mówię, a duży kubeczek, 15,50 czy tam 15,99. Widzisz, no to ja mam 3 kawy Sati i jeszcze trochę, to będę miała 300 kaw. Człowieku, opamiętaj się. Co więcej, Ministerstwo Sprawiedliwości wcale nie zamierza radykalnie zmniejszać kosztów pożyczek. W przeciwieństwie do banków, firmy pożyczkowe nie finansują się z depozytów klientów. Wiadomości, tak.
Nie wolno.
Poukładane.
Nie, tu. A może napiszę to. Radio Conchita, Radio Conchita, proszę być z nami. Liberalizacja mniej więcej dekadę temu. Polacy poturbowani skutkami kryzysu finansowego miewali problemy z obsługą kredytów i pożyczek. O ile kredyty hipoteczne, to nie, to nie. W przeciwieństwie do banków firmy pożyczkowe nie finansują się z Dobrze. No. Teraz idziemy do Michaela Jacksona, proszę Państwa. To Michael Jackson, proszę Państwa, że ciągle kłamał i są artykuły pop bezczelnej nastolatki, która nagrywa, proszę Państwa, filmy sobie w domu. Co tu jeszcze ciekawego jest w przeglądzie prasy? No. Wspaniały. No w ogóle o Jacksonie to są wspaniałe rzeczy, proszę Państwa. Proszę czytać Newsweek, tylko że ksiądz Rydzyk, ojciec Rydzyk odmawia czytania. Dużo oszustw i opłacani są, duże pieniądze mają. Kwestia wyboru. Żadnych coverów też nieprawda, bo na coverach też świat stoi już w dobrym stylu, że jeżeli ktoś ładnie potrafi zaśpiewać, to niby dlaczego miałby nie śpiewać przeboju, które śpiewał ktoś wcześniej. Na przykład powiedzmy Madonna wymyśliła jakieś piosenki, no ma piosenki na własność, ale ona przecież śpiewa fatalnie. Jeżeli ktoś by się trafił tak jak ta pop bezczelna nastolatka, która milion razy jak Madonna lepiej wykonuje utwory, dlaczego miałaby ona nie wykonywać tych utworów, prawda?